Jakie śmieszne auto. Co to jest? Widzowie, jestem absolutnie niedojebany i straciłem teraz chyba z pół godziny, kurwa. Bo kurwa nie mam zamówienia z McDonalda, tylko z jebanego KFC. Kurwa mać! Dzień dobry, Glovo. Proszę bardzo. Ale tu fajnie chłodno, ja nie mogę. Dobra, dzięki bardzo. Dzień dobry, Glovo, które piętro?
Dziewiąte piętro proszę zostawić na wycieraczce.
Nie mogę zostawić na wycieraczce, proszę panią, ponieważ muszę zweryfikować wiek.
Zawsze zostawiamy na wycieraczce.
No niestety, ale to nie przejdzie, muszę zweryfikować wiek. Okej, już w porządku, pokazała mi się pani, wystarczy. Proszę bardzo. Pamiętajcie, aby w takie upały pić bardzo dużo wody. To jest kurwa wylane chyba. O, teraz mi dziadek kurwa stoi na przejeździe rowerowym, no kurwa, no pojebie mnie zaraz po prostu, nie? O, tutaj. To jest takie do tego. I druga z napojami. Dziękuję. Do widzenia.